Przechodzimy do chyba jednej z najważniejszych też rzeczy, które dzieją się w ciągu dzisiejszego dnia, ponieważ było dużo na temat wiedzy. Posiedliśmy tę wiedzę z obszaru marek, z obszaru języka inkluzywnego. Teraz trochę dotknęliśmy obszaru związanego z organizacjami inkluzywnymi, ale troszkę teraz skupmy się na nas samych. To jest taka część bardziej związana z nami, z tym, w jaki sposób ten dzień przeżyliśmy i jak ten dzień skończymy. Mental health przed nami. Dzień dobry, Michale.
Cześć, cześć, dzień dobry, witam.
Super, cieszę się, że się widzimy i słyszymy. Jak pewnie widzisz i wiesz, za nami trzy godziny dosyć intensywne przyswajania wiedzy z różnorodności i inkluzywności. A ty nas wprowadzisz w świat, powiedziałbym, inkluzywności i takiego, takiej kontaktu z nami samymi poprzez między innymi oddychanie. Co to będzie?
E, dokładnie tak. E, słuchajcie, no, e, nie wiem, czy wszyscy znają, ale no, jest dość głośno już o tej metodzie. To jest metoda Wima Hofa. Ja jestem instruktorem tej metody już od w zasadzie dwóch, niecałych trzech lat. I co, nie mamy dużo czasu. Ogólnie jest, jest na to kilka minut. Tak jak w naszym życiu tak naprawdę codziennym mamy dużo czasu na pracę, a na siebie samych i, i, i na nasze rodziny zazwyczaj mamy dużo mniej czasu. Więc co jest, no dobrze się jest chwilę skupić i rzeczywiście skorzystać z tego jak najbardziej. To, o czym chcę powiedzieć, to właśnie, a raczej to, co chcemy sobie dzisiaj doświadczyć, to jest takie szybkie ćwiczenie oddechowe z metody Wima Hofa. Zazwyczaj takie ćwiczenia są, są dłuższe i jak mamy przynajmniej dwadzieścia minut, to jesteśmy w stanie takie ćwiczenie zrobić naprawdę w pełni. Ale dzisiaj sobie tego spróbujemy. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest metoda Wima Hofa, jest to metoda, która tak naprawdę powstała na potrzebę samego, samego właśnie twórcy, który no, robił ogromne, fantastyczne rzeczy z, ze swoim ciałem, w sensie rekordy, bił rekordy Guinnessa związane z zimnem, jak i z gorącem, czyli wytrzymał na przykład dwie godziny siedząc w lodzie, czy również na przykład przebiegł maraton po pustyni Namibii bez picia ani kropli wody. Więc ma on niewątpliwie bardzo dużą kontrolę nad swoim ciałem, ale też niewątpliwie jest to takie połączenie, tak, połączenie naszego umysłu z ciałem, bo to jest bardzo ważne, że tak naprawdę zatracamy to w dużej mierze, skupiając się tylko na tym zewnętrznym świecie. I to jest ważne, żeby sobie to przywrócić, dlatego że przywracając to, przywracamy również swoje siły wewnętrzne, jak i też, jak i też zdrowie. To, co jest ważne w tym momencie teraz na tych, w tych czasach no, szalonych, niektórzy mówią fantastycznych, niektórzy mówią ciężkich. W każdym bądź razie to, co ważne, coś się zmienia i my też musimy jakoś na to zareagować. I to, co jest dobre, że ta metoda pozwala na naprawdę utrzymać nasze zdrowie na bardzo wysokim poziomie i zabiera to nam naprawdę bardzo mało czasu i jest to całkiem naturalna metoda, która opiera się tak naprawdę na zimnie i na oddechu właśnie, który dzisiaj sobie, który dzisiaj sobie poćwiczymy. Słuchajcie, ja już trochę ćwiczę tą metodę tak naprawdę na co dzień. I to, co mogę powiedzieć z doświadczenia stricte, że ja ogólnie chorowałem dość dużo, gdzieś tam raz na miesiąc, czasem nawet dwa razy na miesiąc gdzieś tam jakaś infekcja się u mnie pojawiała. Dawno już po, pożegnałem się z jakimiś tabletkami, ale no, nieraz ciężko było wyjść z tych infekcji tak po prostu naturalnymi metodami. I słuchajcie, obecnie mogę tym się poszczycić, że no już niedługo będzie trzy lata, jak, jak po prostu nie choruję. No takie zwykłe infekcje, ja nie mówię, że miałem raka czy jakiś, jakąś ogromnie ciężką chorobę, chociaż i z takimi rzeczami również ludzie sobie dają radę właśnie rozpoczynając swoją przygodę od metody Wima Hofa. Ale to, co na, na, na czym byśmy bym się chciał dzisiaj skupić, na tym, żeby rzeczywiście to nasze, mm, nasze poczucie takie zdrowia rzeczywiście było na wysokim poziomie, żebyśmy byli w stanie mm, spełniać nasze marzenia i, e, i iść rzeczywiście do przodu.
To ta metoda rzeczywiście może nam udostępnić, umożliwić to, żebyśmy mieli dużo energii, żebyśmy byli rzeczywiście zdrowi, żebyśmy mogli funkcjonować wtedy, kiedy chcemy, a nie wtedy, kiedy nasza infekcja już minie i jakieś tam drobnoustroje, wirusy, bakterie, nie ma znaczenia, nam pozwolą, żebyśmy, żebyśmy funkcjonowali. Dla mnie to jest ważne, żeby mieć rzeczywiście taką swobodę, że wtedy, kiedy ja chcę rzeczywiście i decyduję się o jakiejś aktywności, to ja ją wykonuję, a nie mój stan e, związany z, z jakąś infekcją decyduje, czy ja mogę coś zrobić, czy ja nie mogę, czy mogę zrobić, e, czy mogę wyjść na zewnątrz, czy mogę zrobić coś fajnego. E, Więc słuchajcie, to co jest ważne, to ćwiczenie, które będziemy sobie robić, ważne jest, żeby osoby, które mają epilepsję lub kobiety, które, które są w ciąży lub podejrzewają, że są, powinny tego ćwiczenia jak na razie unikać, gdyż no, to nie jest akurat ćwiczenie dla nich. Wszystkie pozostałe osoby jak najbardziej mogą się dołączyć do tego ćwiczenia, które za chwilkę sobie wykonamy. Co jest ważne, takie ćwiczenie robimy w bezpiecznym środowisku, czyli możemy sobie właśnie wygodnie usiąść, czy położyć się nawet na podłodze, czy na łóżku i wtedy można zrobić bezpiecznie sobie to ćwiczenie oddechowe. Czyli nigdy nie robimy to w sytuacji, kiedy jesteśmy gdzieś w wodzie, czy gdzieś prowadzimy jakiś samochód na przykład, czy inną jakąś maszynę, gdyż jest możliwość, że można po prostu stracić świadomość. Tutaj po prostu y, musi to środowisko być, być bezpieczne. Co nam to daje? Bo jeszcze tak powiedziałem szybko o, szybko o tym zdrowiu, że u mnie to zdrowie jest, jest fantastyczne i, i działa. Było robione oczywiście badanie, ta metoda Wima Hofa jest, jest przebadana i można to znaleźć oczywiście wszystko na, na stronie wim hof method kropka com, jakie badania były wykonane. Ja przywołam tylko dwa badania tak na szybko. To jest badanie, dwa najważniejsze w Radboud University, które pokazało, że Wim, jak i później grupa, grupa dziesięcioosobowa była w stanie wpłynąć bezpośrednio na swój system immunologiczny, właśnie ćwiczeniami oddechowymi. Co najważniejsze, ta, ta grupa ochotników nie była ćwiczona latami, oni mieli tak naprawdę z Wimem niecały tydzień, praktycznie chyba cztery czy pięć dni. Więc ważne jest to, że rzeczywiście ta metoda jest bardzo skuteczna i efektywna i pokazuje, że możemy mieć wpływ na, na infekcję i na to, co się dzieje w naszym ciele w środku, w środku nas. Więc tam Wimowi była wstrzykiwana endotoksyna z którą on sobie bardzo dobrze poradził i miał dużo mniejsze stany zapalne i nie miał gorączek czy innych różnych dziwnych sytuacji, w sensie efektów, które takie wstrzyknięcie endotoksyny powoduje w organizmie. Drugie badanie, które, które jest istotne bardzo, to było takie badanie Brain Over Body, które mm, pozwoliło pokazać to, że Wim jest w stanie utrzymać temperaturę ciała bez żadnych ćwiczeń fizycznych, nawet bez głębokich oddechów czy, czy innej aktywności. Pokazało to, że stricte właśnie głowa jest jakby ponad ciałem, czyli my naszym umysłem możemy sterować tak naprawdę myślami, możemy sterować, co się dzieje w naszym ciele. I on leżąc, nie wykonując żadnych ruchów, był w stanie podnieść swoją temperaturę ciała tak, żeby skafander, który miał na sobie, z zimną wodą, żeby go nie, nie wychłodził. Więc on był w stanie utrzymać stałą temperaturę ciała w tym badaniu. To badanie się bardzo naprawdę fajnie się powiodło przy pierwszym, przy pierwszym, przy pierwszej próbie. Tam były małe perypetie, ale przy drugiej już to zrobili i, i udowodnili, więc to, co jest ważne, że rzeczywiście nasze myśli są ponad naszą fizycznością i to wykorzystujemy bardzo mocno w, w metodzie Wima Hofa. Słuchajcie, ja lubię, ja lubię działać, od gadania są inni, więc słuchajcie, teraz chciałbym, żebyśmy sobie przeszli już stricte do, do, do ćwiczenia tego oddechowego, więc usiądźcie sobie po prostu wygodnie, tak żebyście mieli fajną, luźną pozycję. I to ćwiczenie będzie wyglądało tak, że będziemy robić głębokie wdechy. Ja będę was prowadził w tym, możecie sobie zamknąć oczy, jeżeli chcecie, wtedy jeszcze głębiej się rozluźnicie i wasze ciało będzie mogło przyswoić jeszcze większą ilość tlenu. Będziemy robić około czterdziestu wdechów, po których um, zrobimy pauzę. Ta pauza będzie po prostu tyle, ile każdy czuje, że jest ok. Po prostu wstrzymamy ten oddech i później nabierzemy oczywiście powietrza. I tak wygląda naprawdę taka jedna seria. Zazwyczaj robimy trzy do czterech serii takich, takich ćwiczeń, że dzisiaj <laughs> mamy dość mało czasu. Robimy sobie jedną, ale bardzo wartościową oczywiście. Dla tych, którzy nie, jeszcze nie robili, może, może mogą się pojawić jakieś uczucie takie mrowienia czy lekkości w głowie, to wszystko naturalne, normalne. To jest po prostu efekt tego, stricte tego ćwiczenia, które nas bardzo natlenia i alkalizuje nasze ciało. Teraz słuchajcie, już sobie zaczniemy, więc rozluźnijcie się, usiądźcie sobie spokojnie i zaczniemy sobie oddychanie głęboko. Połóżcie sobie dłonie najlepiej na, na udach.
tak żeby były luźno, rozluźnijcie ramiona, rozluźnijcie kark. I zaczniemy głęboko, kto umie od przepony, ciągnie oddech od przepony, kto nie, po prostu bierze głęboki wdech. I będziemy teraz już zaczynać głęboko przez brzuch, klatkę, aż do głowy i wydech. Nie ma znaczenia, czy przez buzię, czy przez nos. Robimy głębokie wdechy. Ciało jest rozluźnione, a my oddychamy głęboko i wdech, i wdech, i wdech, i wdech, i brzuch, klatka aż do głowy. Brzuch, klatka aż do głowy. Rozluźniamy ciało. Brzuch, klatka aż do głowy. Oddechy są płynne. Wdech przechodzi w wydech i głęboko brzuch, klatka aż do głowy. Brzuch, klatka aż do głowy. Brzuch, klatka aż do głowy. Głęboko. Natleniamy całe ciało. Ciało jest luźne, rozluźnione, bezpieczne, a my oddychamy głęboko. Brzuch, klatka aż do głowy. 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 Natleniamy całe ciało, alkalizujemy je. Bardzo dobrze, jeszcze chwilę. Oddychamy głęboko, wdech przechodzi w wydech. I głęboko brzuch, klatka aż do głowy. Brzuch, klatka aż do głowy. Brzuch, klatka aż do głowy. Bardzo dobrze, jeszcze kilka oddechów głęboko. Brzuch, klatka aż do głowy. Kształtujemy całą powierzchnię płuc, natleniamy się jak tylko możemy, tak by nasze ciało miało więcej energii, by było zdrowsze, bardziej alkaliczne i głęboko. Brzuch, klatka aż do głowy. Brzuch, klatka aż do głowy. Brzuch, klatka aż do głowy. Bardzo dobrze. Głęboki wdech, naturalny wydech. Głęboki wdech, naturalny wydech. I jeszcze chwilkę, jeszcze kilka oddechów. I głęboko, przez nos, przez usta.
I jeszcze dwa głębokie wdechy, głęboko. I po drugim wypuszczamy powietrze i wstrzymujemy oddech. Wsłuchujemy się w bicie naszego serca. Pięknie. Kto będzie potrzebował zrobić wdech, zrobi głęboki wdech, wstrzyma go na dziesięć sekund. I w ten sposób minęła już minuta. Osoby, które dobrze się czują, mogą dalej wstrzymać wdech, nie oddychać. Kto poczuje chęć oddechu, potrzebę wzięcia oddechu, bierze po prostu głęboki wdech, wstrzymuje go na dziesięć sekund i puszcza. Pięknie. I tak to, słuchajcie, wygląda. Tak wygląda przełączanie się na system przywspółczulny, czyli ten odpowiedzialny za odpoczynek, regenerację naszego ciała, za spokój, spokój wewnętrzny, jak też intuicję. Więc w zasadzie dzisiaj no, nie mamy więcej czasu, żeby polecieć dalej z tym ćwiczeniem, ale polecam wam, jak będziecie mieć chwilę wieczorem dzisiaj, tudzież jutro rano, po prostu połóżcie się, weźcie sobie dwadzieścia minut, wyłączcie wszystkie inne radia, telewizory, telefony, cokolwiek i zróbcie sobie takie trzy do czterech serii oddechowych. Zobaczycie, jak piękne odczucia i jak, jak fajny stan osiąga się dzięki temu właśnie natlenieniu i chwili niedotlenieniu, który robimy przerwę oddechową. Słuchajcie, ode mnie to w zasadzie wszystko. Zapraszam oczywiście na stronę metody wim hof method kropka com, tudzież po, jeżeli ktoś chce po polsku, to be outdoor kropka p l na moją stronę. Można sobie przeczytać, zobaczyć co i jak. Oczywiście też można ściągnąć aplikację Wima i, i wesprzeć się też aplikacją. Są szkolenia, kursy. Zapraszam, ćwiczcie, bądźcie zdrowi i wspierajcie swój system immunologiczny, bo w tym czasie tak naprawdę to jest najważniejsze. Dziękuję Wam serdecznie.
Dziękuję, Michał, bardzo serdecznie.